Witam serdecznie na kanale Rolnik Szuka. Dziś szczegółowa prezentacja Farmtraca 675 Dtn w wersji King. Silnik czterocylindrowy o pojemności 3,4 litra, turbodoładowany z momentem obrotowym sięgającym 318 Nm przy 1400 obrotach na minutę. Zapytacie teraz pewnie zaraz, zaraz, ale ile on ma koni? 75 koni mechanicznych przy 2200 obrotach na minutę. Jest to silnik Perkins, powszechnie uznawany jako bardzo oszczędny koń pociągowy. Z lewej strony silnika znajdziemy kompresor klimatyzacji oraz sprężarkę układu pneumatycznego. Sprężarka, podobnie jak kompresor klimatyzacji, posiada sprzęgło elektromagnetyczne, które załącza jej napęd. W przypadku, kiedy ciśnienie w układzie zmaleje, napęd się załącza i dobija ciśnienie w tym układzie. Dwie pompy hydrauliczne. Pierwsza główna zasilająca układ zewnętrzny hydrauliki oraz podnośnik. Druga, która zasila wspomaganie, czyli układ kierowniczy oraz wszelkie załączania elektrohydrauliczne, na przykład włączanie przedniego napędu. Silnik zasilany jest paliwem za pomocą wysokociśnieniowej pompy firmy Bosch. Mamy tutaj układ Common Rail. Wtryskiwacze elektronicznie podają ciśnienie na komorę spalania. W tym miejscu znajduje się dwustopniowy filtr powietrza. Z przodu ciągnika znajdziemy osuszacz klimatyzacji, znajdziemy skraplacz klimatyzacji, chłodnicę paliwa oraz chłodnicę cieczy silnika. Na końcu wału napędowego, tuż przy przedniej osi, znajdziemy system, który służy do zliczania obrotów, a dokładniej służy on do przekazywania informacji na nasz prędkościomierz. Widzimy również mały rozdzielacz z elektrozaworami. Jeden elektrozawór odpowiedzialny za włączanie wałka odbioru mocy, drugi za załączanie przedniego napędu. Ciągnik może być wyposażony w przedni tuz oraz WOM. Teraz widzimy obciążniki. 10 obciążników walizkowych razy 22 kg. Środek waży tutaj 40 kg oraz mocowanie tychże obciążników 80 kg, co daje 340 kg. W lewym, jak i prawym kole tylnym znajdziemy po 3 obciążniki, wewnętrzny 39 kg oraz 2 na zewnątrz po 36 kg. Masa ciągnika bez obciążników oscyluje około 3600 kg, dodając do tego przednie obciążenie 340 kg oraz obciążenie na tylnych kołach 206 kg, daje nam niespełna 4150 kg.
Pojemność zbiornika wynosi 98 litrów. Zanim powiem coś na temat tylnego podnośnika, zapraszam wszystkich serdecznie na mój drugi kanał Rolnik Pracuje, gdzie właśnie tym ciągnikiem pracowałem w swoim gospodarstwie, przeprowadzałem tak zwane testy, gdzie również uwieczniłem te prace, które wykonywałem i można je teraz oglądać właśnie na kanale Rolnik Pracuje, na który serdecznie zapraszam. Macie teraz w prawym górnym rogu link do tego filmu i możecie sobie do niego przejść. Podnośnik sterowany jest mechanicznie, lecz mamy możliwość sterowania nim również z zewnątrz. Mamy końcówki CBM drugiej kategorii. CBM dostępne są w wersji King jako standard, także trzeba zaznaczyć, że mamy tutaj tą wersję standard i King, gdzie King jest lepiej wyposażony i właśnie w tym przypadku tutaj pierwsza różnica. Dwie pary wyjść hydraulicznych, opcjonalnie, jeśli sobie zażyczymy, możemy mieć trzecią parę wyjść. Standard, dwuobwodowa pneumatyka, pneumatyka starego typu. Mamy miarkę poziomu oleju w przekładni, zaczepy, tutaj transportowy suwany góra-dół, rolniczy, jak również piton fix. Ta żółta dźwignia odpowiedzialna za zmianę prędkości obrotowej wałka z 540 na 1000. W ciągniku zmieniamy dźwignią z wałka zależnego na niezależny. W tym miejscu zmieniamy z 540 na 1000. Wysokość wieszaka regulujemy za pomocą korby. Do regulacji lewego mamy taki krzyżak, który za pomocą klucza przekręcamy i śruba rzymska skraca nam lub wydłuża ten oto wieszak. Po ostatnich modyfikacjach została wprowadzona nowa oś, wytrzymalsza, stosowana w ciągnikach o mocy 90 koni. W dodatku otrzymujemy również nowy system wspomagania kierownicy. Mamy tutaj siłownik, który skręca zarówno lewym, jak i prawym kołem, co w poprzednich wersjach było rozwiązane za pomocą dodatkowego sztywnego drążka. Teraz mamy taką głośność w ciągniku przy 1500 obrotów. Otwieram drzwi.
Przekładnia nawrotna, tak zwany rewers, jest mechaniczny. Przed jego użyciem należy nacisnąć pedał sprzęgła i następnie wybrać kierunek jazdy. Teraz do przodu, pozycja neutralna, do tyłu. Przekładnia od Carraro, mamy tutaj 12 biegów do przodu, 12 do tyłu. Główna dźwignia z czterema biegami, 2, 3 oraz 4. Mamy również reduktor z trzema pozycjami. Pozycja L, pozycja M oraz pozycja H. Pozycja neutralna. Blokada mechanizmu różnicowego tylnego mostu realizowana jest za pomocą wciśnięcia pedału. Jeśli chodzi o blokadę kół przedniej osi, następuje ona automatycznie po wykryciu uślizgu jednego z kół. Dwie dźwignie do sterowania rozdzielaczem wyjść hydraulicznych. Opcjonalnie znajdziemy tutaj trzecią dźwignię, jeśli zażyczymy sobie trzy pary wyjść z tyłu ciągnika. Mamy tutaj stacyjkę, przycisk do odraczania wypalania filtra cząstek stałych. Jeżeli wjeżdżamy do pomieszczenia, gdzie na przykład mamy słomę, obawiamy się samozapłonu, możemy odroczyć to wypalanie, by temperatura wydechu była niższa i to przemieszczanie po pomieszczeniu było bezpieczniejsze. Drugi włącznik to załączanie wałka odbioru mocy. Trzeci mamy włączanie napędu przedniej osi. Zaznaczę, że tylko wersja King posiada tego typu włącznik. Wersja tradycyjna, standardowa ma dźwignię, dzięki której załączamy ten napęd. Mamy włącznik świateł awaryjnych oraz gniazdo 12 V typu zapalniczka. Ja aktualnie mam tutaj włożoną ładowarkę do telefonu. Komputer pokładowy, który wyświetla nam aktualną godzinę, temperaturę zewnętrzną, napięcie w układzie elektrycznym. Mamy również wskaźnik obciążenia silnika. Gdy gwałtownie dodamy gazu, widzimy, że ten wskaźnik rośnie. Mamy spalanie w litrach na motogodzinę. Tutaj ciśnienie w układzie pneumatycznym. Mamy wskazanie przepracowanych motogodzin oraz motogodziny od skasowania. Możemy spokojnie przytrzymać i skasować. Teraz widzimy, że przełączyło mi się na ustawianie godziny. Na wyświetlaczu pojawia się również prędkość obrotowa wałka odbioru mocy. Teraz wałek 540 i aktualne obroty na wałku. Możemy podnieść obroty silnika, by zobaczyć, że obroty na wałku rosną. Teraz widzimy zależny wałek od prędkości jazdy. Będzie nam pokazywał obrotową prędkość wałka podczas poruszania się ciągnikiem. Zaraz przy dźwigni hamulca postojowego znajdziemy mechaniczne przełączanie z wałka niezależnego na zależny od prędkości jazdy. Podnośnik obsługiwany jest mechanicznie. Mamy dźwignię, która nam podnosi i opuszcza. Teraz pozycja podniesiona. I mamy dźwignię do ustalania czułości regulacji siłowej. Wersja King wyposażona jest w klimatyzację, gdzie możemy ustalać sobie zadaną temperaturę.
i ustalać prędkość obrotową dmuchawy. Oczywiście włączamy i wyłączamy układ klimatyzacji. Może to być świeże, czyste powietrze, zimne bądź schłodzone przez układ klimatyzacji. Jeśli chodzi o uruchamianie nadmuchu ciepłego powietrza, mamy pokrętło temperatury z prawej strony kolumny kierowniczej. Wentylator uruchamiamy z lewej strony przyciskiem. Od góry mamy włączniki do kogutów ostrzegawczych lewego oraz prawego, włącznik dodatkowych reflektorów LED przednich oraz tylnych, włączanie przedniej wycieraczki ze spryskiwaczem oraz włączanie tylnej wycieraczki. Pod siedzeniem znajdziemy wyłącznik prądu oraz dwa pokrętła odpowiedzialne za szybkość podnoszenia oraz opuszczania podnośnika. W prawej tylnej części kabiny znajdziemy taki mini schowek, pod którym kryją się bezpieczniki. Zaś w lewej tylnej części kabiny znajdziemy głębszy schowek, który może posłużyć nam do przechowywania różnych rzeczy. Posiada podświetlenie stopni, które uruchamia się po otwarciu drzwi. Wersja King w standardzie posiada również kamerę cofania. Idąc dalej śladem wersji King, otrzymujemy centralny zamek, za pomocą którego pilotem ryglujemy i odblokowujemy drzwi naszego ciągnika. Fotel operatora w wersji King amortyzowany jest pneumatycznie. Mamy przycisk do upuszczania powietrza oraz dopompowywania. Przód, tył, regulowane podłokietniki. Możemy również pochylać oparcie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego materiału. Jeśli dotrwaliście do tego momentu, bardzo dziękuję. A, nagrywa się, to zobaczycie sobie making offa, jak rolnik szuka, pakuje sprzęty do ciągnika. Wchodzenie od prawej strony w każdym ciągniku jest sporo trudniejsze. Kierunek można ustawić. Możemy ruszać. No dobra. Teraz to już ostatecznie. Trzymajcie się i cześć.